Okej, dzień dobry widzowie. Dzisiaj będziemy grać Jurassic World The Game. Kolejny raz. To będzie już chyba siódmy nasz odcinek, gdzie jesteśmy razem. Dzisiaj jeszcze zrobiłem... Dzisiaj był jeszcze odcinek z Bedwarsów w Robloxie. Pod tym odcinkiem ma być dwie łapki w górę, jak nie, to się zastanowię, czy będę grał. Przez dwie łapki. I dzisiaj będziemy grać eventy. Ach, no nie mam kasy na to. Najgorzej. Ale chyba to. Okej. Okay. Zagramy. Naprawdę. Champions? Champions nie jest takie złe, ale... Okej, to uzbieram kaskę zaraz. Nawet teraz na... Dobra, ja muszę też jedną gierkę. Może nawet wiem, ale bardzo będzie ciężko grać. Dobra, i zaatakujemy, bo nic nie możemy zrobić. Trochę nie jednego, a to zrobi. Dobra. Wydałem. No nawet sobie odbiję trochę. O! No to biłem. <laughs> Odbiłem tak mocno. Uhu. Dwa wystarczy? Aha. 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 Dobra, dobra. Pyk. 6, 6 ma. Dobra. Pierwsza walka wygrana na S. Tylko najpierw sprawdźmy. Najpierw sprawdźmy. Aha, Spinozaur. Aha, to nawet nie ma chyba. Super. To by był Gyrofil, jak była za stówkę.
Chyba dzisiaj jeszcze zagram sobie Gastrons. Dobra, zrobimy sobie jeszcze Gastrons. Dobra. Zeja, Suno i Dima. Ja już znam ich przewodki. Zeja, Shuno i Dime. Są takie przezwiska moje. Oho. Powinniśmy wygrać, ale nie jestem pewien. Jaki atak mam potężny. Co jest? Jaki atak potężny. To nic nie możemy zrobić. To więcej zadaje, ale on dwoma więcej zadaje. To jest pewne, ale dwoma. Ale jeden. No, jeden biegałem. Ale jak zaatakuje, to zginie, no mówiłem o tym. A. Co to da? Co mu to da? Zginie już ten, to już nie ma czego czekać. Dobra, wiem, że wytrzyma. Jest, potem. To zadaj mi 100. Będę musiał wszystkie punkty zużyć. Tak, wszystkie punkty. Ale czy mnie nie zabije? Czy zabije? Chyba na 4 mnie zabije. Tak na siebie. Ma jedną tarczę. No ja już powiedziałem, nie ma szans, że nie. 3 i 0. S? No wygrałem to. Od razu użyję niepotrzebnie jakieś, nie wiem, 3 punkty albo 2. Nie wiem dlaczego zużyję tyle. No ma 4. Ma 4. Muszę się teraz rozlegać bym bo to było głupie. No 11%. No więc. 1413, super. Dopiero 5 minut. I proszę, zaczynam grać w Gastrons. Ale bardzo chciałem wygrać Spinosaurus Gen 2, a nie udało mi się. Cały czas odnawiałem Baryonyxa i Angazaurusa, żeby po prostu zniszczyć. I myślę, że zdobędziemy Ouroboros.
No to sobie po kolei robię. Coś się wykluwa? O, legenda w ogóle się wykluwa. Legenda się wykluwa. No tak, zapomniałem wam pokazać. Wygrałem legendę. Nie z tego, nie z tego. O, wygrałem z czegoś takiego, tylko tam były trzy walki i jakoś wygrałem i dostałem. To był chyba Plesio. Na pewno nie dostałem tego. No nie, nie wiem, nie wiem. Ej, w ogóle Kentrosaurus, a nie weszło mi, wiem, wiem, wiem. Szkoda, że Indominusa nie dostajecie za VIPa. Ale to byłoby OP, jakby każdy miał VIPa i każdy miał Indominusa. Nie, nie, nie. Jeden. Możemy coś jeszcze wykluć. Darko. Plesio. To w ogóle jak on się nazywa? Ty, no nie wiem. Ale wiecie co? Będę już kończył ten odcinek. 7 minut. No bardzo króciutko, no bo Gold mnie zaskoczył, więc narka.